Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink
Hejo moje naleśniczki, z tej strony Pancake i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku nagrywam kolejny tag, tak, kolejny, <laughs> który się nazywa L P S Shortfilms Tag, który został stworzony przeze mnie, tak, ja wymyśliłam ten tag, ale jeżeli ktoś już wcześniej wymyślił, to za to was bardzo przepraszam, bo na serio nie mogłam znaleźć coś takiego typu tagu. Więc mam nadzieję, że wam się ten tag spodoba mojego autorstwa. Cóż, bez dalszego przedłużania zapraszam was do dalszego oglądania. Okej, więc czas na pierwsze pytanie. Jaki był twój pierwszy short film? Moim pierwszym short filmem jest Lost Love. Tutaj się pokaże zdjęcie tej miniaturki. I to był właśnie mój pierwszy short film. Drugie pytanie. Który short film według Ciebie wyszedł Ci najlepiej, a który najgorzej? Yy, najgorzej, tak zacznę od najgorszego. Najgorszy short film na moim kanale, co jest, to jest, znaczy to był na konkurs u L P S Sherry Niebo czy Piekło. Najgorzej mi wyszedł według mnie. A najlepiej to mi wyszedł short film Miłość, który był na konkurs u The Dawson L P S. Trzecie pytanie. Przy którym short filmie spędziłaś najwięcej czasu, a którym najmniej? Najwięcej czasu spędziłam przy właśnie short filmie Miłość, który był na konkurs. A najmniej to jest Lost Love, bo to był mój pierwszy lepszy short film i tak to był nieprzygotowany short film, byle jaki, byle co tam nagrywam w tym short filmie Lost Love. Czwarte pytanie. Jakie tematyki wolisz nagrywać? Ym, raz takie komediowe, wesołe, a raz takie mroczne, ale najwięcej to takie półkomediowe, półmroczne. Takie różne tematyki. Piąte pytanie. Który short film ma najwięcej wyświetleń? Najwięcej wyświetleń ma short film na konkurs u L P S Sherry, y, Niebo czy Piekło, czy tam Piekło czy Niebo, już zapomniałam tytułu. Ma chyba ponad jedenaście tysięcy wyświetleń, najwyżej się tutaj pokażę.
I no, i ten short film na moim kanale ma najwięcej wyświetleń. Szóste pytanie. Skąd bierzesz pomysły? Mm, pomysły biorę z głowy, z życia lub też inspiruję się innymi short filmami albo też innymi serialami. Ale to tak głównie to z życia. Siódme pytanie. Który short film jest najdłuższy, a który najkrótszy? Yy, będę teraz przeszukiwać. Tak, najwyżej będzie gdzieś osobno napisane albo pokazywane, który u mnie na moim kanale jest dłuższy short film, a który krótki. Ósme pytanie. Czy masz swoje ulubione short filmy? Jeśli tak, to jakie? Yy, szczerze mam bardzo dużo ulubionych short filmów, więc też osobno będzie pokazywane, które to są moje ulubione short filmy. Dziewiąte pytanie. Wolisz szczęśliwe czy smutne zakończenia? Yy, szczerze, to jest trochę trudne pytanie. Yy, wiem...
Six and a half hours later.
Jednak wolę szczęśliwe zakończenia. Wolę, jak szczęśliwie się coś kończy. Dziesiąte pytanie i popularne. Czy podobał Ci się ten tag? No, no, bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy ma mi się podobać, czy nie, no bo ja go stworzyłam oczywiście, nie? Ale zaś na pewno jak nagracie, to na pewno ocenicie, czy wam się spodobał ten tag, czy nie. I ostatnie, jedenaste pytanie. Kogo nominujesz? A więc też będzie gdzieś tam osobno napisane, kogo nominuję, albo nie wiem, czy będę w ogóle kogoś nominować. Ale i tak może będą jakieś osóbki, zobaczymy. Okidoki, to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że kolejny odcinek na moim kanale wam się spodobał, a jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapeczki w górę. Oczywiście też komentujcie i subskrybujcie z dzwoneczkiem, aby wam nie ominął żaden nowy film na moim kanale. I też zapraszam was na mojego Instagrama i na mojego TikToka. Okej, więc ja się z wami żegnam i pa!